Witam, tu Kamilo pięć siedem pięć jest ze mną.
Przemo sześć dwa sześć.
Y, Witam was w drugim odcinku Sky Pyramid Survival.
Team.
I siedzimy właśnie przy naszym ognisku. Jej, mamy wielki las, portal zrobiliśmy. Piecyki, zobaczcie, co mamy.
Do, por- do portalu to nawet ja się boję wejść tam.
A ja weszłem i zdobyłem y, hełmik. Tada! Z pigmena wypadł. Mamy dużo tych.
Kamil nawet
I właśnie zaraz będę robił ge- generator kobla, tylko nie pamiętam, jak się go no- robiło. Nie wiem, ale zapalniczka mi się nie marnuje. Aj, yy, na kreatywie z- zrobię generator, bo jak coś popsuję, to tutaj.
tylko nie pod, tylko zrób to gdzieś dalej, żebyś nie podjarał lasu. Kamil, najlepiej to przy ognisku siedzieć w, wieczorem. Tak, tak w Minecrafcie.
No. Oj. Dobra, idę zrobić generator. Już się boję.
A! Ja, ofiu. Wpadłem, bo wlazłem do ogniska. I się podjarałem. Kamil, po co to robisz z kobla, jak i tak to będzie wytwarzało kobel?
A co, nie mogę?
O, ale tylko mówię. O my God.
Robię takie, robię takie duże, bo jeszcze nie wiem jak, bo nie pamiętam. No dobra, trochę pamiętam. Tu na pewno będzie się lała lawa. O. Stąd się będzie lała lawa. Czyli musi być coś takiego. O.
Tylko nie, nie chcę wpaść do przepaści. Patrzcie, co mam.
No, Przemo sobie zrobił. Coś takiego.
Dobra.
Czekaj, zobaczę na YouTubie, ile już masz, ilu, ile już wiesz, ile już mamy widzów.
Okej.
Znaczy tfu. Kamil, dzisiaj mi na... Kamil, na tamtym, na tamtym pierwszym filmie,
No.
Kamil, na tamtym pierwszym filmiku,
No.
Kamil, jest nowy komentarz.
Jaki?
Siema.